Piękne chwile i szczęśliwe chwile przeżyłem właśnie tu w tym miejscu. Więc zapraszam na kolejne sezony, kolejne wyprawy poszukiwań i mam nadzieję, że, że będę trafiał właśnie takie strzały jak, jak w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. To tyle w tym momencie. Pozdrawiam serdecznie. Życzę Wam zdrówka w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i do zobaczenia gdzieś, gdzieś w terenie. Pozdrawiam. Siemka.
O kurwa. Jest! Jest! Ale strzelisko! Jest gold. Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem, wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.
Oj, chyba stąd nie wyjdę. Tutaj było to kółko.
Mały sygnalik. O, tym razem polena, krem ochronny do rąk. Polena chyba takie, no, polena. Cały czas jestem w okolicy. Jest. Zastawa. Kolejna część zastawy. Gra. Coś gra. Wyskoczyło. Mam nadzieję, że to nie jest kapsel. A, kurza noga. Ale to nie jest kapsel. Kluczyk. Kluczyk? Albo i nie kluczyk. Że jakaś szekla. O, tu jakiś, jakaś szekla chyba. No dobra. No i już coś lepiej. Już coś lepiej. Dwa metry od śmietany. Pierwszowojenna łuska, zdaje się. Obrabiana jakoś, ale, ale ślad jest. Coś tu jest. Jakieś krzoki. Czasami tak jest, że wpada w dziurę albo się inaczej ustawia.
Jest. Spójrzcie, moniar. Ale... I to chyba jest. Wyskoczyło. P R L-ka. dwadzieścia groszy. Ale pięknie się zachowują monety. dwadzieścia groszy, tylko nie płacz, proszę. dwadzieścia groszy tutaj ci przynoszę. Ale ładny stan. Naprawdę. Literki widać. Piękny. Takiej jeszcze w swojej kolekcji nie mam. I, i to jest ta, ta niealuminiowa chyba. Wyschnie to. Super. No. I cały czas krążę sobie, słuchajcie, w takim miejscu. Namierzyłem sobie trzy sygnały. Dwa takie ładne. Ten akurat taki słabszy, ale sprawdzimy. To raczej na jakąś foliozę, ale w lesie to nigdy nic nie wiadomo. O, folioza sroza, a tu wychodzi ładny kawałek blaszki. Zwykłej blaszki. Dobra. To jest pierwszy sygnał. A tam mam dwa takie ciekawsze. Ten w ogóle to jest taki ładny, czysty. Albo na kapsla, albo na coś kolorowego. Kamieni jest dużo. Jest, wyskoczyło i to widzę to coś. Widzę to coś. O, jakiś P R L-ka. Ja faktycznie chyba znajdę pół tego ciągnika, bo to chyba też jest coś od ciągnika.
Ale nie mogę się dostać tu do tego kamior. A tu tubos. Dobra. Już wiemy wszystko. Czyli śmieci. Śmieci i na razie tylko śmieci. No, lepsiejszy drut. Drutos. Drutos. Miedzianos. Zarośniętos jeszcze. Drutos coloros. Miedzianos. Pokazywało, pokazywało na kolor, no. I tak miało być. Dobra. Na razie P R L-a i to wskakują grube kąski. I mamy takiego mocnego, ale bardziej liczę, że to P R L-ka śmioch. Dużo. Bardzo dużo śmieci. No, mamy skarb. I to będzie wiosło. O, sygnowane. Jakiś czajnik. I coś tam sobie pisze. Ale okej, dla odważnych. To rozszyfruję, co to jest. To proszę pisać w komentarzach. Jakiś maluch albo śmiotek.
Mamy go tu. Jest monia... Nie. Prawie jak moniak. Myślałem, że ten rant to moniak, a to jest Drutos Miedzianos. Coś tu wyskoczyło. Drutos. Nie. Śmior. Zaśmiecona mocno działka, ale jeszcze trochę pochodzę.